Witam serdecznie. Dzisiaj wybrałem się na ruiny wieży obserwacyjnej XIX wieku. Idę tam właśnie na miejsce. To dojdę na miejsce, to wszystko powiem. Coś czy za wiele nie ma opisane o tej wieży, ale tyle co wiem, to za chwilę powiem. Właśnie już dochodzę do ruin obserwacyjnych. O, jakaś czaszka z XIX wieku. Wieża obserwacyjna nie tylko była wieżą obserwacyjną, była również wieżą ciśnień, która dostarczała wodę do pałacu w Kozłowej Górze, jak i folwarku. Dzisiaj silny wiatr. Myślę, że będzie słychać, co mówię. Widoki na pewno były piękne z tej wieży. Potem pójdziemy w koło tej góry. Góra nazywa się Winna Góra, z niemieckiego Weinberg. 349 metrów nad poziomem morza. Tak właśnie już dotarłem do starej wieży, raczej już tylko ruin. Widać, była murowana z cegieł. Jeszcze się ostały jakieś stare cegły. Czy jakieś znaczenia są? Nie widać. Ludzie sobie tu zrobili, widać, śmietnisko. Wrzucę za chwilę zdjęcia map starych niemieckich, jak to tu wyglądało. Mapy znalazłem na forum Strażnicy Czasu. Tak samo link do tego forum będzie pod filmem.
Nic już tu ciekawych rzeczy nie ma. Wcześniej byłem tam, po drugiej stronie, tam jest też góra. Tam były romantyczne ruiny. Film jest też u mnie na kanale. Link do tego filmu będzie u góry nade mną. Także możecie sobie zobaczyć film z romantycznych ruin. Leżą tu jakieś kawałki kości, cegieł. Idziemy, zobaczymy w koło, jakie były widoki. Gruzowisko już widać zarosło liśćmi, krzakami. To jest jakiś słupek graniczny. Idziemy teraz zobaczyć widok z drugiej strony na zalew Kozłowa Góra. Też będzie piękny widok. Winna Góra swoją nazwę wzięła z tego, że Donnersmarck posadził tu winnicę, ale prawdopodobnie nic z tego nie wyszło, ale pozostała nazwa Winna Góra. Jak widać, widok piękny na Kozłową Górę, na zalew Kozłowa Góra. Jeszcze pokażę za chwilę, wrzucę taki filmik, w którym miejscu był pałac Donnersmarcka w Kozłowej Górze oraz domy folwarczne. W tym parku mieścił się pałac Donnersmarcka, to pozostały tylko ruiny. Jest takie wzgórki. Podejrzewam, że to będą właśnie ruiny pałacu. Zdjęcie pałacu wystawię do tego filmu, zaraz tu wstawię. A tam był folwark. Także pałacu już nie ma, ale folwark został. Jest tam jakaś restauracja.
Jeszcze po drodze jakiś krzyż wbity. Chyba była tu jakaś informacja. Wyblakło Via Matris. Nie wiadomo, dlaczego ten krzyż tu stoi. O, a tam właśnie są romantyczne ruiny, z którego już, jak mówiłem, jest film na moim kanale. Także możecie sobie zobaczyć film z romantycznych ruin, a ja idę dalej. I tak, taki był oto mój krótki film o Winnej Górze Weinberg. Co znalazłem w internecie, to powiedziałem. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajki, subskrypcje i do następnego. Cześć.